Rozdział IV. Alicja posłańcem królika. Nadszedł biały królik. Zwolnił kroku i pilnie rozglądał się naokoło. Czegoś szukał. Miał bardzo strapioną minę i głośno biadał. Księżno, księżno, biedneż moje łapki i futro moje i wąsy moje. Ona na pewno srodze mnie ukarze. Tak, jest to pewne, jak to, że łasica jest łasicą. Gdzież ja to wszystko mogłem zgubić? Zdumiewam się. Alicja od razu się domyśliła, że biały królik szuka wachlarza i białych skórkowych rękawiczek. Chętnie by mu je oddała, lecz na próżno patrzyła na wszystkie strony z uwagą. Nigdzie ich nie mogła znaleźć. Przedsionek zniknął, a wraz z nim i drzwiczki od ogrodu. Królik wkrótce spostrzegł Alicję, chodzącą naokoło i pilnie szukającą czegoś. Zawołał do niej gniewnym głosem. Marianno, czego się wałęsasz? Biegnij natychmiast do domu i przynieś mi parę skórkowych rękawiczek oraz wachlarz. A nie zasiedź się, wracaj prędko! Oszołomiona gniewem i krzykiem królika Alicja nie próbowała nawet wyjaśnić pomyłki, tylko pobiegła czym prędzej we wskazanym kierunku. Wziął mnie za swoją służącą, mówiła biegnąc. Jakżeż się zdziwię, gdy dostrzeże omyłkę. Muszę się spieszyć, by przynieść mu jak najprędzej żądane przedmioty, żebym je tylko znalazła. W parę chwil podbiegła do ładnego małego domu. Na drzwiach była umocowana mosiężna tabliczka, a na niej pięknymi literami było wyryte B. Królik. Alicja nie próbowała nawet dzwonić czy pukać, nacisnęła klamkę i otworzyła drzwi z impetem. Wpadła na schody, spiesząc co sił, by nie spotkać prawdziwej Marianny. Obawiała się mocno, aby ta nie wyprosiła jej z domku, zanim znajdzie poszukiwane przedmioty. Czy też zdarzyło się już komu z ludzi być posłańcem królika? Rozmyślała głośno. Nie za długo i Dina każe sobie usługiwać. Wyobraźnia dziewczynki zaczyna pracować i oto zdaje jej się, iż słyszy słowa Diny. Panno Alicjo, niechaj tak długo nie czekam. Proszę natychmiast wziąć koszyczek i iść po słoninkę. Po chwili znów widzi siebie stojącą nad mysią norką i stróżującą pilnie, aby zwierzyna, upatrzona przez Dinę, nie uciekła. Rola stróża pilnującego myszy tak bardzo nie spodobała się dziewczynce, że krzyknęła poirytowanym głosem. O nie, Dino, tego już za dużo. Pokojówką twoją nigdy nie będę. Jeżeli masz takie pomysły, to siedź sobie na górze. Gawędząc tak i wyobrażając sobie różne rzeczy, zdążyła dobiec do małego, ślicznego pokoiku. Na stołku pod oknem leżał wachlarz, a obok niego kilka par białych, skórkowych rękawiczek. Schwyciła jedną parę i wachlarz, gdy spostrzegła małą flaszeczkę stojącą tuż koło lustra. Nie było na niej napisu „Wypij mnie”. Pomimo to, bez namysłu, odkorkowała buteleczkę i przyłożyła ją do ust. Wiem, powiedziała, że na pewno coś się ze mną stanie. Tu zawsze tak bywa, gdy się cokolwiek zje albo wypije. Rośnie się albo też się zmniejsza. No teraz powinnam urosnąć. Już dosyć mam małego wzrostu.
Tak się stało, jak przewidywała. Zanim zdążyła wypić zawartość buteleczki, jej głowa sięgała już sufitu. Musiała ją zaraz nawet pochylić, aby nie złamać szyi. Dziewczynka odrzuciła z gniewem buteleczkę, żałując po niewczasie, iż była zbyt mało ostrożna przy piciu płynu. Na razie nie mogło być nawet mowy o wydostaniu się z pokoju. Drzwi były zbyt małe, aby mogła przez nie przejść. Na domiar złego poczuła, że dalej rośnie. Z każdą chwilą grubiały jej ręce i nogi. Musiała uklęknąć, aby wszystkie członki ocalić od uszkodzenia. Wkrótce nawet miejsca dla niej zabrakło. Położyła się więc, następnie skurczyła, o ile tylko mogła, ręce i nogi, aby jak najmniej miejsca zajmowały. Łokieć wreszcie mocno przycisnęła do drzwi. Gdybyż się na tym skończyło, nic z tego. Nie, rosła w dalszym ciągu i jako ostatni już ratunek wysunęła ramię przez okno, a nogę z ciężkim westchnieniem wpakowała do kominka. Ciekawe, co zrobię, jeżeli jeszcze będę rosła, utyskuje biedactwo. Ani kawałka wolnego miejsca już nie ma. Na szczęście napój już nie działał i Alicja przestała się powiększać. Mogło co prawda być gorzej, lecz obecny stan nie był wesoły. Przecież nie mogła wyjść z domu, a wewnątrz było jej bardzo niewygodnie. Co ja nieszczęśliwa pocznę, żali się jękliwie. Znacznie lepiej było mi w domu. Tam się przynajmniej nie zwiększałam i nie zmniejszałam na przemian. Nie rządził mną królik, nie krzyczała na mnie mysz. Źle zrobiłam, że weszłam do nory królika. Co też się teraz ze mną stanie? Kiedy czytywałam różne bajki o nadzwyczajnych rzeczach, nigdy nie wierzyłam, aby opisane w nich były prawdziwe zdarzenia. Byłam pewna, że wszystko w nich jest wymyślone. Tymczasem tutaj dzieje się ze mną coś takiego, czego w najbajeczniejszych bajkach nigdy nie spotykałam. Powinni moje przygody opisać. A jeżeli tego nie zrobią w porę, to sama napiszę, kiedy będę duża. A może ja już jestem duża? No przecież w tym pokoju nawet się zmieścić nie mogę. Myślę, że i urosnąć więcej już by mi było trudno. Gdzieżbym tu się zmieściła? Tylko znowu, jeżeli rosnąć więcej nie mogę, no to i nie dojdę do starości. W tej chwili przychodzi jej na myśl, że może już na zawsze zostanie dzieckiem. Jak to? Więc już ciągle będę musiała się uczyć i nigdy nie będę mogła odejść od książek? Wykrzykuje. O nie, za nic! Nagle pojęła, że dla książek niewiele miejsca pozostało w pokoju. Nierozsądna jesteś, pociesza się. Czyż nie rozumiesz, że dla książek nie ma tu miejsca? Ledwie ty się mogłaś wepchnąć. Z dala doszedł jakiś szmer. Alicja przycichła i poczęła nadsłuchiwać, co też może dziać się przed domem.
Marianno, Marianno! Wołał biały królik. Daj mi w tej chwili rękawiczki! Królik był rozgniewany. Alicja najzupełniej zapomniała o swoim wielkim wzroście i zadrżała ze strachu przed niezadowoleniem królika. Domek się zatrząsł razem z dziewczynką i to trzęsienie domu przypomniało jej o tym, że bać się nie ma potrzeby, gdyż jest o wiele większa od królika. Biały królik podszedł do drzwi i spróbował je otworzyć. Na próżno. Podparte łokciem Alicji drzwi nawet nie drgnęły. Pójdę naokoło, dostanę się przez okno, powiedział głośno królik. Ciekawam, czy ci się uda, swawolnie szepnęła winowajczyni. Czekała chwilę potrzebną, jak sądziła, na to, aby królik mógł zbliżyć się do okna. Następnie wysunęła rękę przez okno i machnęła nią w powietrzu. Nie udało jej się nikogo schwytać, poczuła tylko, że musnęła coś miękkiego. To coś musiało upaść, bo oto dał się słyszeć łoskot padającego ciała, brzęk tłuczonego szkła i słaby pisk. Pod oknem musiały być inspekty i ktoś do nich wpadł. Za chwilę słychać było gniewny głos królika. Pacie! Pacie! Gdzie się chowasz? Tu jestem, proszę pana, odezwał się jakiś obcy głos. Zbieram jabłka. Rzuć to wszystko, chodź tu zaraz, pomóż mi się stąd wygramolić. Uf, tak dobrze. A teraz powiedz mi, co tam tkwi w tym oknie? Ramię, proszę jaśnie pana. Ramię? Durniu jeden, głupstwa pleciesz. Widział kto takie ramię? Całe okno zapchane. Jak jaśnie pana szanuję, to jest tylko ramię. Niech się jaśnie pan kogo zechce spyta. Zresztą, mało mnie obchodzi, co to jest. Idź i zabierz to precz. Nastąpiło długie milczenie. Czasami tylko słychać było cichy szept. Jaśnie panie, boję się, nie pójdę. To znów. Ach, ty podły tchórzu, czyń, co ci każę. Alicja nie miała pojęcia, co się na zewnątrz dzieje. Przez ostrożność, na wszelki wypadek, znów wysunęła rękę i machnęła nią energicznie. Coś potrąciła. Rozległy się słabe okrzyki. Znów zadźwięczało tłuczone szkło. Jakież tu muszą być wspaniałe inspekty, pomyślała Alicja. A potem znów, jak zwykle, mruczała do siebie. Co oni tam teraz mogą knuć? Chcieliby mnie zapewne stąd wyrzucić. Nie mam nic przeciwko temu, nawet życzę im szczerze, aby im się ten projekt całkowicie udał. Mogliby zrozumieć, że nie zależy mi na pozostaniu tutaj. Znów zapanowało milczenie. Po pewnym czasie dał się słyszeć turkot małych taczek. Coś przywieziono. Ktoś coś mówił. Głosy były liczne. Alicja odróżniała niektóre zdania.
Gdzieżeż druga drabina? Po cóż dwie, wystarczy jedna. Billu, przywieź drugą. Tak dobrze, podaj ją. Nie, postaw w tym kącie. Lepiej związać je razem. Jedna sięgnie zaledwie do połowy domu. Nie marudź, chwytaj sznur. Umocuj. Tylko czy dach wytrzyma? Pamiętaj, że dachówki dosyć stare. Upadnie, upadnie, trzymaj się mocno, głowę pochyl. Łoskot dał się słyszeć. Coś upadło, coś się złamało. Niedołęgi, kto to zrobił? A kto wejdzie do komina? Ja za nic. Ja się boję. Niech Bill włazi. Billu, Billu. Właź do komina. Jaśnie pan ci każe. Alicja rozważa to wszystko, co usłyszała i przygotowuje się do obrony. Aha, to z Billem będę miała do czynienia. Dlaczego ciągle się nim wysługują? Za nic nie chciałabym być na jego miejscu. Tylko jak tu się bronić? Myśli chwilę, myśli i wreszcie się decyduje. Może otwór w kominie nie jest zbyt wąski. Skurczę nogę, pozwolę temu komuś wleźć do komina, machnę potem nogą i wystrzelę Billem jak z procy. Chyba nic mu się nie stanie. Domek jest malutki, dach niewysoki. Pomysł trafił do jej przekonania. Lekko cofnęła nogę ku pokojowi i czekała odpowiedniej chwili, pilnie się strzegąc, aby najlżejszy odgłos nie spłoszył nieprzyjaciela. W kominie wkrótce dał się słyszeć szmer. Bill wgramolił się do pokoju. Nieprzyjaciel nadchodzi! Wyrwało jej się niechcący. Poczekała chwilę, następnie energicznym ruchem wyprostowała nogę. Noga trafiła po drodze na coś miękkiego i kopnęła to. Alicja, niepewna skutku, przyczaiła się cichutko i czekała na wrażenia z zewnątrz. Trochę było jej przykro, że pokrzywdziła Billa. Pocieszyła się jednak wkrótce utartym powiedzeniem: na wojnie, jak na wojnie, wszystko uchodzi. Nagle doszedł ją chór głosów. Bill! Bill tam leży! Biały królik kazał przynieść Billa spod żywopłotu bliżej domu. Jakieś liczne towarzystwo naradzało się nad losem pokrzywdzonego. Podnieś mu głowę! Wódki mu dajcie! Ostrożnie, niech się nie zachłyśnie. Kamracie, jak tam było? Co się z tobą działo? Kto tam jest? Nareszcie odezwał się słaby, piszczący głos. Nie wiem nic, nic nie rozumiem. Uderzyło mnie coś, wypchnęło. Lepiej mi trochę teraz, ale w głowie mi się jeszcze kręci. Ta wódka taka mocna. Cóż ja wam mogę powiedzieć? Jak pajac wyleciałem z pudełka. Drucika do przytrzymania nie było. Wyskoczyłem. Ktoś mną wystrzelił, bo ja wiem, wreszcie. Wyleciałeś jak z procy, widzieliśmy, odezwały się liczne głosy.
Nic mu się nie stało, kiedy tyle gada, uspokoiła się Alicja, gdyż trochę obawiała się o los Billa. Na dole obmyślono nowy plan wypędzenia wroga. Podpalmy dom, decyduje się wreszcie Biały Królik. Nie pozbędziemy się tego w inny sposób. Nie podobał się Alicji ten pomysł, więc zawołała, jak tylko mogła najgłośniej. Niech mi się ktoś tylko ruszy! W tej chwili zawołam Dinę! Zapanowała śmiertelna cisza. Alicja mruczy. Ciekawam, co oni teraz uczynią. Gdybyż im przyszło na myśl podnieść dach. Po pewnym czasie na dole powstał ruch. Królik wołał. Pełna taczka wystarczy. Pełna taczka? Zdumiewa się Alicja. Czego? Na to pytanie otrzymała odpowiedź bardzo prędko, bo oto grad małych pocisków wpadł przez okno. Niektóre trafiły ją w twarz. Miała tego dosyć i postanowiła przerwać kanonadę. Krzyknęła więc ze wszystkich sił. Radzę wam, dajcie spokój! Skutek był natychmiastowy. Ani jeden pocisk więcej nie wpadł do pokoju. Po chwili Alicja zwróciła baczniejszą uwagę na pociski. Jeden z nich wpadł jej nawet w rękę. Ależ to ciastka! Zawołała radośnie. Natychmiast przyszło jej to do głowy, że naumyślnie zostały rzucone. Zjem jedno, zdecydowała. Wiem, że coś się ze mną stanie. No powiększyć się już chyba nie mogę. No zapewne się zmniejszę. Zobaczymy. Zjadła ciastko i natychmiast spostrzegła, że się niezwykle gwałtownie zmniejsza. Kiedy nadeszła już chwila, że mogła zmieścić się w drzwiach, wybiegła. Przed domem oczekiwała ją cała gromada wszelakich stworzeń. Mała jaszczurka, Bill, była otoczona tłumem. Dwie świnki morskie ją podtrzymywały, pojąc czymś z butelki. Wszystkie stworzenia rzuciły się ku Alicji natychmiast, gdy tylko ją zobaczyły. Dziewczynka roztrąciła zebranych i szybko biegnąc wkrótce dotarła do lasu. Las był gęsty i Alicja poczuła się w nim bezpieczna. Przede wszystkim, zdecydowała, błądząc wśród drzew i kwiatów, powinnam wrócić do swojego zwykłego wzrostu. Następnie postaram się odnaleźć drogę do tego pięknego ogrodu. A co będzie potem? Zobaczymy. W jaki sposób wykona swój zamiar, nie miała najmniejszego pojęcia. Długo krążyła wśród traw, szukając drogi i nagle usłyszała tuż nad sobą ostre szczeknięcie. Podniosła głowę wysoko i ujrzała łeb wielkiego szczenięcia pochylonego nad nią. Szczenię przyglądało się jej wielkimi, okrągłymi oczami i chciało koniecznie dotknąć dziewczynkę łapą. Kochane szczeniątko, rzekła pieszczotliwie, chcąc na wszelki wypadek pozyskać je sobie. Próbowała nawet gwizdnąć na nie, by zawrzeć przyjaźń, lecz jej się to zupełnie nie udało.
Musisz być jednak moim przyjacielem, zdecydowała. Szczeniątko, tyś takie duże. Być może umyślnie byś mnie nie połknęło. Jestem za małym kąskiem dla ciebie. Nie pożywiłobyś się mną. Możesz jednak ziewnąć, pociągnąć nosem i znajdę się w twoim pyszczku. Stamtąd do żołądka droga pewna. Szczenię milczy, patrzy i przekrzywia głowę w podziwie. Tymczasem Alicja mimo woli ułamała gałązeczkę i wyciągnęła ją ku szczenięciu. Przyjęło ten ruch jako zaproszenie do zabawy. Szczeknęło radośnie i niezgrabnie podskoczyło, chcąc schwytać gałązkę i rozgryźć ją młodymi zębami. Alicję zaskoczył ten gwałtowny ruch i przestraszył. Czym prędzej schowała się za krzak ostu. Szczenię zrobiło parę susów i znów znalazło się naprzeciw dziewczynki. Piszczało i łasiło się, prosząc o dalszy ciąg zabawy. Alicja rozbawiła się bardzo prędko. Chwilami tylko przyjemną zabawę psuł lęk, że niechcący nawet być może rozdeptana przez młodego psiaka. Jedyną ochroną były krzaki ostu, więc postanowiła mieć zawsze któryś z nich między sobą a szczenięciem, no jako tarczę obronną. Nie było to łatwe. Zwinne, ruchliwe stworzenie zmuszało ją do ustawicznej zmiany miejsc. Ciągły ten ruch zmęczył ją bardzo, wyczerpał. Zaczęła obmyślać ucieczkę. Na razie było to niemożliwe, gdyż nowy przyjaciel ciągle biegł za nią. Na szczęście jednak niedługo i on się zmęczył, zapragnął odpoczynku. Przysiadł więc na tylnych łapkach, wywiesił język i przymknął oczy, ciężko dysząc. Alicja zrozumiała, że nadeszła odpowiednia chwila do ucieczki. Zabawa była przyjemna, ale zbyt męcząca. Skradając się pomiędzy krzakami, chowając się wśród traw, pobiegła co sił w głąb lasu. Biegła dotąd, aż zmęczona, zdyszana, upadła na ziemię. Na szczęście uciążliwy przyjaciel był już daleko. Jego szczekanie zaledwie dochodziło do uszu dziewczynki. Uspokojona podniosła się i rozejrzała. A jednak było to bardzo przyjemne szczenie, powiedziała głośno, pewna, że nic złego jej już nie grozi. Chętnie nauczyłabym je przeróżnych sztuk, gdybym była taka duża jak wczoraj. Alicja stała oparta o kaczeniec i wachlowała się jednym z jego listków, bo było gorąco. Mimo woli spojrzała na roślinkę i dopiero teraz zrozumiała, jak bardzo jest maleńka. Kochanie, rzekła do siebie, stanowczo powinnaś urosnąć. Przypuszczam, że znów musisz coś zjeść lub wypić. Tylko co? Było to pytanie wielkiej wagi. Spojrzała naokoło na kwiaty, na źdźbła traw. Nie znalazła nic odpowiedniego do zjedzenia lub też do wypicia. Niedaleko od niej rósł wielki grzyb. Zbliżyła się do niego, obeszła dookoła, zajrzała pod parasol.
No nie znalazła nic takiego, co dałoby się zjeść. Postanowiła spojrzeć jeszcze na główkę grzyba. Wspięła się na palce i spojrzała. I ku swojemu wielkiemu zdumieniu zobaczyła wielką, niebieską gąsienicę spoczywającą na grzybie. Poważna jej mość siedziała ze skrzyżowanymi rękoma. Przed nią stało wysokie, szklane naczynie z długą, przezroczystą rurką. Koniec tej rurki gąsienica trzymała w pyszczku. Wiem, to coś w rodzaju fajki. Nazywają to tylko inaczej. Jak? Nie mogę sobie przypomnieć, powiedziała do siebie Alicja. Kiedyś widziała coś podobnego na obrazku. Gąsienica spokojnie puszczała kłęby dymu, obojętnie patrząc na wszystko, co się naokoło niej działo.